Milo bierze z samego rana. I gdzie idziesz z chłopakami?
Do weterynarza.
Do weterynarza. Miłosz boi się obcinać im paznokcie. A byłeś u weterynarza spytać się?
Czy co?
Czy jest wolny? Czy w ogóle jest?
Jak to jest? No, patrzyłem się tam otwarte drzwi.
No. Są otwarte drzwi, tak?
Są dupsko, są dupsko. No teraz, no patrz, przez to nie mogą wyskoczyć.
No to... <laughs> Co wy tam jecie? Co wy tam jecie?
Oni przez... O, tylko ja ich teraz przyniosę, bo gdy włożę tutaj, to nie ma palców.
Ale weź ta. No nie, oni zaraz się schowają. A weź bez tego, normalnie w tym.
Patrz, patrz, tata nie!
No ale nie wyjdzie ci.
Spójrz!
Oni będą się bać. Jak weźmiesz ich do góry, to będą się bać, zobaczysz.
Nie, tata. Patrz, siedzą spokojnie.
<laughs> No, dobra. Okej.
I nagle pyk, podnosi się ta. Podnosi się, oni uciekają.
To ty byś puścił to.
Ej, widziałem tego kotka, co Marcel ratował go wczoraj.
Ja go nie ratowałam.
I co? Co z tym kotkiem?
On żyje.
No żyje. I kto? I zszedł sam? Czy któryś z was po niego wszedł?
Tak.
Kto?
To drabinę wziął.
Ej, tata, ale my tam staliśmy tak naprawdę nie po to, żeby on zszedł, tylko po to, czy mu się nic nie stanie.
Aha. I co? Nie było?
Co? Jak to nie było?
A co, już jesteś po?
No.
Tak szybko?
Tak.
Już nie było ci 5 minut.
No.
Tak szybko? Serio? Naprawdę? A to nikogo nie było tam u tego pana?
No.
I co, obciął mu?
No.
Znaczy im.
Im.
Im. Pokaż.
Patrz, jakie. 20 zł.
20 zł za obcięcie. A to.
Ale wiesz, Marta, weźmiesz tam to?
Jakie króciutkie teraz mają te. Wcześniej to były takie wielgachne.
No.
Ale mówił coś, że za długie mają, czy nie?
Nie wiem, ale mówię, że warto było, no właśnie.
Że przyjść.
No, tak. Teraz już wiem, jak to robić. Tylko wiem, jak je złapać, teraz Marta będzie musiał je obcinać. Bo tylko ja je umiem złapać. Albo gdzieś i Marta. Bo to wystarczy, to jest mega łatwe. To wystarczy, one schodzą tak szybko, patrz, tak.
Tak?
I 5. Dobra, schowaj to. Gruby i chudy. Jedz właśnie teraz. O, ma się boi. A nie?
Na podłodze lekcje robisz.
Teraz patrz. Patrz, on polubił głaskanie. Co?
To Miki?
No patrz, głaszczę go. On się nigdy nie daje.
Wow.
No. No jakie grzyb.
Ja ten zawsze.
Miłosz poszedł kota szukać. Jest tam? A kupiłeś mu coś? Co mu kupiłeś? Jedzenie. Czas chyba się przywitać. Witam cię w nowym pięknym dniu. I dzisiaj faktycznie jest piękny dzień. I w ogóle najbliższy tydzień, czy nawet półtora, będzie cudownie. Nie, źle powiedziałem gramatycznie. Będą to cudowne dni. <laughs> Cudowne dni! Cudowne lata! Cudowne lata to był serial najbardziej popularny chyba w moim wieku Nastolatka albo jeszcze młodszego gościa. Cudowne lata. 8, 8, 9, 3, no to faktycznie miałem z, nie wiem, z 10 lat, 12. Tak, i to była ekipa chłopaków tutaj, a głównym bohaterem był ten chłopak. Tutaj jest kiepska jakość. Cudowne lata powracają? A tutaj cena za litr wychodzi 1,19. Ta sama promocja. Nie wiem, czy ładnie wygląda, czy jest za rzadki.
Ale jest dobry.
Ale co, próbowałeś? Tak? I okej, jest?
Jest.
A ty, Marcel, jadłeś?
Nie.
Nie, nie jadłeś?
Nie chyba.
A ty, Wojtek, jadłeś?
Jadłem, panie Mieczysławie.
<laughs> W nocy robiłem ten bigos.
Weź diga.
Zaraz go spróbuję, podobno oni już jedli, że jest okej.
Pa.
A Wojtek to jest Wiktor, no. Tak naprawdę. Dobry. Okej. I doprawiony dobrze. <coughs> Na Instagramie zdawałem relację, jak to robię. No. Ej, dobry jest. Kasia! Kurde.
No. Dobry, dobry.
Robiłem w nocy. I w nocy 50, do widzenia, miłego dnia. 50 minut przed zakończeniem terminu zgłoszeń zgłosiłem projekt odnośnie rozbudowy skateparku o oświetlenie nowe.
Bo tam nie działają?
Nie, tam działa tylko jedna lampa. I jednocześnie ratowaliśmy kota, <laughs> Marcela, i robiłem bigos. Montuję listwy progowe i tak jak u Miłosza, na razie u Miłosza nie było problemu. U Marcela też nie powinno być problemu. Tutaj był lekki problem, a tutaj czuję, że będzie największy problem, dlatego że nie jest po prostu równa podłoga. Tylko jest, o, zobacz, jaka jest różnica. Teraz jak to zamontować? Jakoś spróbuję po skosie. Marcel ma teraz zabawę. Pokaż tą swoją... Masz jeszcze ta. Tutaj. Jeszcze jedno.
Jak tata robi remont albo mama, no to najlepsza zabawa pod słońcem jest taka.
I w drugą stronę.
To tak śmiesznie.
Dobra, teraz musisz tak rozdzielić. Zobacz, rozłożyć, żeby pasowało na dziurki. Zobacz, Marcel. Marcel, zobacz, tak musisz rozdzielić.
No.
Poukładaj to.
Czemu ja?
No, żeby... No a kto? Przecież nie ja. Tak dopasuj, żeby o właśnie było. Dobrze. No i zrobione, poszło łatwiej niż myślałem. Czyli jest ok.
Kurczę, bym się przewrócił. Już wiem, bo Kasi zaproponowałem, że z okazji urodzin bym zaprosił Kasię do restauracji, ale ty nie chcesz? Ale <laughs> słuchaj Kasia, bo <laughs> otworzyli taki nowy kebab, wiesz? <laughs> I bym cię zaprosił, ale wiesz, ale żeby było prestiżowo, to nie tak, że w bułce na wynos, w rolu, tylko na talerzu. Wtedy będzie tak prestiżowo. Nie, gdzieś jakiś kawał czy kabaret, coś takiego właśnie widziałem, że mąż zaprosił żonę do prestiżowej restauracji nowo otworzonej, kebab, ale na talerzu było jedzenie takie, wiesz, mega prestiżowo.
Ego jest na 14, tak nie mam store. 14.
A jednak u Marcela w pokoju wcale nie będzie tak easy, znaczy nie będzie trudno, ale myślałem, że w ogóle będzie lightowo. O, najlepiej to byłoby tak, bo jest też jakiś jest różnica poziomów, nieduża, ale jest. I najlepiej, gdyby było łączenie w ten sposób, bo wtedy ładnie tutaj dojdzie, tam też dojdzie, czyli pod kątem. Tylko wiesz, jaki jest problem, że z tej listwy po prostu widać panele, które są w pokoju. I powinno się tak zakładać, o, żeby... O, widzisz, w ten sposób. Tak jak założę w ten sposób, to tutaj po prostu będzie szczelina. Marcel, chodź na chwileczkę, chcę ci coś pokazać, poczekaj. Poznajesz tego pana?
Tak, dziadek Marek.
Co?
Nie. Nie wiem, tato.
<laughs> Pierwsze co?
Dziadek Marek. Ja myślałem, że on przefarbował włosy.
Mój tata ma sobowtóra. Naprawdę, po prostu może tylko ten jest bardziej siwy i to wszystko.
No bo ja to myślałem, że dziadek Marek sobie przefarbował włosy. Ale tak to nie, bo to dziadek Marek tak się ubierał?
Nie, bo przeczytałeś profesor Simon chyba.
Nie.
Nie?
Nie przeczytałem.
Ja też mam sobowtóra. We vlogu numer 51 właśnie porównywałem siebie do Błaszczykowskiego. A ja na żywo oglądam piłkę ręczną.
Spowodowało
Właśnie teraz odbywa się mecz, no ale nie chcę chodzić na halę. Mógłbym zdobyć bilety, mógłbym... Tylko, o, widzisz, tutaj jest ta hala. Nie ma za dużo osób. Chyba muszą być co ileś osób i co ileś krzesełek musi być wolny odstęp, ale ze względu na ryzyko po prostu no nie chcę chodzić. Ale sobie obejrzę. Obejrzę sobie tutaj właśnie mecz w internecie, na Facebooku. Super.
spotkanie poprowadzą.
Poznajesz halę?
Mhm.
Cieszy obecność kibiców na trybunach.
O, czekaj, a, nie zrobiłem pauzy. Mogłem zrobić pauzę, bo na pewno...
Już mówiłam wcześniej, dosyć specyficzna hala. Na pewno te słupki nie powodują, że mecz ogląda się ciekawie, bez żadnych przeszkód.
Słyszysz, co mówi? Właśnie.
Na pewno Piotrków Trybunalski zasługuje na dużo lepszy, dużo nowszy obiekt niż ten.
Co?
I faktycznie jest tak, że ta hala miała być zburzona. Wiesz o tym, hala miała być zburzona. Tutaj te słupki, co są, to faktycznie tutaj ta pani komentatorka, co powiedziała, to właśnie bardzo to przeszkadza. Ale hala ze względu na pieniądze na razie zostaje. Pożegnamy się ładnie.
Pa.
Powiedzmy bye bye bye.
Czyli to ta hala nie będzie złożona.
Jeszcze nie w tym roku. Miała już być w zeszłym roku zburzona, ale jeszcze nie. Zostaw, powiedz ładnie, zostaw łapkę w górę, weź tak, łapkę w górę zostaw i pa.
Pa. I trzymaj się. Pa. Cześć, cześć, cześć. Ja muszę się uczyć.